Jedziemy na Piaski, jeżeli ktoś jest zakochany i ma ochotę jechać na Piaski, proszę z nami, zapraszamy, zapraszamy. Tramwaj zwany Zakochaniem, jedyny tramwaj pędzący po szynach Polski. To jest jedyny taki tramwaj. W nim się można zakochać, odkochać i znów się zakochać, bo to tak on szybko jeździ po tych naszych torach tramwajowych w Gorzowie. I to jest tak, że wszyscy, którzy tu wstąpią, od razu, jeżeli nie są zakochani, stają się zakochani. Tak. A jeżeli są zakochani, to jeszcze bardziej zakochują się w sobie.
Czy ci panowie też są do zakochania?
Oczywiście. Tak. Oczywiście, że tak. Oni o jeden krok są do zakochania. Tak jest, do zakochania mają jeden krok.
Ale w sobie czy generalnie?
Generalnie, można się w nich zakochać generalnie. Proszę, proszę, dla tych miłych, sympatycznych ludzi również kwiatki, również naklejki.
Pani Ewo, jak się pani podoba akcja?
Super. Bardzo mi się podoba.
Będzie zielone światło, to potaskane też
Który z bohaterów najbardziej panią uwiódł?
No oczywiście ten, który największe gadane ma.
A nie pewnie w ogóle jest w tym tramwaju.
<laughs> Indiana Jones.
Fajny pomysł na spędzanie walentynek?
Bardzo, bardzo świetny pomysł.
My wszystkich kochamy. Proszę, o, całunek taki.
Jest pani zakochana? No, to zapraszamy.
Tak, no, w mężu tyle lat.
Jak długo?
16.
Panie Lordzie, nie wiedziałem, że Lord Vader taki wrażliwy, z tulipanami. Czyli każdy się może zakochać nawet Lord Vader, tak?
Proszę bardzo. O, specjalne usteczka.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Usta od Indiany Jonesa, to ważna sprawa, walentynki?
Pewnie, bardzo.
Jak się pani podoba taka akcja? Wiedziała pani, że będzie tramwaj dla zakochanych jeździł po Gorzowie?
<laughs> No, dowiedziałam się wczoraj z gazety, bardzo się cieszę. Dlatego postanowiłam przyjechać się, nie?
Pani Aniu, no to co, wsiadamy?
Siadamy.
Marcin Wejski, Miejski Zakład Komunikacji Gorzów Wielkopolski.
Panie rzeczniku, 14 lutego dzisiaj i widzimy na zabytkowym tramwaju zamiast cyferki wielkie czerwone serce. O co tutaj chodzi?
Tak, to jest tramwaj dla zakochanych. Zapraszamy wszystkich zakochanych. Atmosfera w tramwaju jest naprawdę gorąca, o czym można się przekonać, jeżeli tylko Państwo do nas wstąpią.
Co tutaj jakieś niespodzianki? Widziałem kwiaty, cukierki.
Oczywiście, zgadza się, rozdajemy kwiaty, rozdajemy też pocałunki, rozdajemy słodkie upominki.
Pan rzecznik też uzbiera? Można dostać od pana rzecznika pocałunek, tak?
Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał, nie ma problemu.
A to jest kontrola biletów? Przepraszam, ten pan tutaj z bronią.
Tak, ten pan z bronią to jest nasza kontrola biletów.
I to już teraz tak na stałe będzie. <laughs>
Tak, to jest już stały punkt,
Zimowa, ale zimowa kontrola biletów, bo ona jest tylko na zimę.
bo wersja letnia jest czarna.
<laughs>
Więcej ludzi po mieście.
A czy jest druga połowa? Jest? Tak? Dobrze.